Wysłałem zdjęcia, słuchaj, to komputer nagle się włączył, zaczął się aktualizować sam z siebie, nie? Mimo że ja pracowałem.
A no pani robiła mi zdjęcie, może dam telewizji nasze zdjęcie.
Proszę.
Określać jako zawieszona kawa, tak, zawieszony posiłek, a to nie jest to samo. To nie jest to samo, bo dzisiaj to się robi, że tak powiem, socjotechnicznie, a wówczas to był odruch serca. Ulica Święty Marcin, tam jest mały kościółek, to właśnie tam były pierwsze stragany, które tym świętym, <laughs> tym rogalem się dzieliły. Tam właśnie cukiernicy, zamożni ludzie oddawali swój dar dla tych, którzy tego daru ofiarować nie mogli, ale pamiętajcie, że człowiek, który daje, też chce mieć tą radość z szacunku dla drugiego. Więc dzisiaj nasi cukiernicy obdarowują nas swoim czasem, swoim wypiekiem, swoim wysiłkiem. Więc każdy rogal, który od nich kupicie, będzie na wagę ich złota. A pamiętajcie, że ostatnie czasy nie były dla nich zbyt tłuste, szczególnie 2 lata, gdzie no, szczególnie właśnie branże gastronomiczne były już bardzo niewiele. Mamy całe 3 minuty. Za 3 minuty oficjalnie ruszamy w kierunku pomnika Powstańców Wielkopolskich przez ulicę Wierzbięcice. Ten samochód Platforma będzie jechał ulicą Wierzbięcice. Jeżeli ktoś, a my za nim, tak? Jeżeli ktoś będzie miał koncepcję, pamiętajcie, pomyślcie, co chcecie przekazać od siebie dla wszystkich zgromadzonych. Ta okazja będzie dla was wszystkich otwarta przy placu Adama Mickiewicza pod pomnikiem również powstańców, ofiar czerwca.
Dobra, to tu ja trochę będę przynudzał. Adam bardziej rozrywkowy, a ja z kronikarskiego obowiązku muszę odczytać wam regulamin. Słuchajcie. Celem Poznańskiego Marszu Niepodległości, odbywającego się oczywiście 11 listopada, zachowań rasistowskich oraz szerzenia nienawiści. To jest też zupełnie zrozumiałe, są kobiety, są dzieci. Bądźmy poważni. Zakazane jest posiadanie własnego sprzętu nagłaśniającego. Mamy nagłośnienie, to wystarczy. Nie przekrzykujmy się nawzajem. Chodzi o to, tak, będzie użyczone na koniec chętnych. Chodzi o to, żeby się nie przekrzykiwać, żeby z tą informacją dojść tam gdzieś na tyły kolumny marszu. W marszu zabrania się uczestnictwa osobom posiadającym przy sobie broń, materiały wybuchowe, wyroby pirotechniczne lub inne niebezpieczne materiały lub narzędzia. Słuchajcie, mała uwaga, jeżeli ktoś ma przy sobie takie materiały, race, proszę podejść do nas i wytłumaczymy, w jaki sposób i gdzie ewentualnie można ich użyć. W kolumnie marszu W kolumnie marszu to jest zabronione. Zabronione, marsz może zostać rozwiązany, może mieć konsekwencje prawne, artykuł 52 kodeksu wykroczeń o tym stanowi. Także jeżeli ktoś ma takie materiały, proszę do nas zgłosić, jak ruszymy. My wyznaczymy miejsce bezpieczne, żeby te materiały. To auto z nagłośnieniem objedzie tutaj ryneczek wildecki, wyjedzie za kościółek, a my pomiędzy kościółkiem a między parafią przejdziemy sobie tą krótką alejką, żeby tam nie tamować ruchu i poczekamy, aż to auto wyjedzie na czoło marszu, a my udamy się Wierzbięcicami pod pomnik Powstańców Wielkopolskich. Żeby tam się nikt nie rozchodził, nie tamował ruchu, o to apeluję.
Chcę czerpać zyski na wolności, robić hajs, więc powtórzę tutaj wszystkim. Nie na sprzedaż jestem ja. Nie ma nienawiści, dawno porzucony strach, dużo miłości. Chyba że na drodze stanie kat. Wychowany wśród wartości, nie ma czego się tu bać. Głosi wolność, zawsze wolność. Siła
Żaden strach.
Nadchodzący
Pewnie dłużej tam
.